Find server. Siema Beyblade, siema, siema. Siema Memilok, elo elo. Lecę, ja jestem CS słaby, bo ja dawno nie grałem w ogóle mas. Gdzie to się przycisza? Audio, sound effect volume. A to był mój chyba. Był ten kto. O kurde! Ale dostał za mnie. Co się tu stanęło? Och. Dobra, wychodzę stąd. <laughs> Wychodzę. Działa zajebiście! Debil. Jest! Zabiłem jednego! Co i? Z tyłu wziął! Co za jakaś małpa! Kurde, no co jest? Miałem go już! Laguję. Tylko trochę, a nie, teraz to ja zauważyłem, że jest zajebiście. Że ostatnio był naprawdę bardzo duży problem. W stylu amerykańskim, z tymi światełkami, no w sumie tak. Kurde, nie zdążyłem! Zemsta, zemsta. Dostał? Dostał! Zemsta jest! Haha, zemsta sprawiedliwa ty! Skurczybyku ty! Ty skurczybyku! O, od tyłu? Kurde. Ktoś tu... Góra, góra, góra! Czemu ja podnoszę bombę? Ja nie chcę bomby mieć. Strefa detonacji AB, dobra. Ło! Coś mnie tutaj ścięło.
Seba, witam cię,
It was at this moment that he knew. He fucked up.
przyjacielu.
Kurde, ile tu ich jest!